Ale chujowo, Jezu.
Jaki most?
No R.
O kurwa.
Nie wiesz.
A ja na snajpę ustawiłem same, czy nie? <laughs> Tak, na same snajpy.
O lol, ty.
Ej, chcecie? Patrzcie, co mam w ręce.
Bez kitu ta mapa.
Ten nejda. Ja nejda wypieprzę, ja se stanę na tym. No really, ja nie mogę na nic skoczyć tutaj bez jaj.
Mogliśmy sobie ubrać.
To przecież gówno nie będzie snajpienie, tylko napierdalanie kto trafi. O, ładnie obora. No kurwa, obora pojebało cię.
Plecy, plecy.
Co, już dwóch zabił?
No.
No już dwóch zajebał, kurwa. Jest, mam jednego.
Tu gra po fragi będzie.
3-0 dla nas. Ale obora może... Obora niech twoja stara się wejdzie, to Kinga nie będzie miał. <laughs> Uuu, patsun. Mają
No i co? Bo wy kampicie.
Trzeci. Znaczy czwarty.
3-0. Kurwa, ja mam nejda, muszę go wypieprzyć w ten. Jakieś kurwa. Wypieprzam w niebo.
Do wody.
Ja w niebo wypieprzam.
Do wody lepiej.
To są bot.
Znaczy do... Tak.
Czy zrobiłem 5 combo?
Ja mam 3-0. Uuu, zabili mnie.
Kurwa, spierdalam.
I dawajcie tak 60 do 20 albo do 10.
Chuj. No, a to już tak będzie. Sun psuje sun pan.
O, ale mnie zabił, kurde.
Dobra, już się poprawił. Wziąłem tej 115 niepotrzebnie, bo to kurwa będzie ciężko z tego trafić.
Co on tu robił? Obora śmieciu.
Zapewne robił plecy.
Nie no, do 20 tak pójdzie.
<laughs> Ale dla jaj tak zagramy sobie do 50. <laughs> A mogę teraz zabić pistolem?
Aba, raz mogę.
Nie, bo screena patrzy zrobią koledzy. Bo widzą, że w pizdę dostają, tylko czekają, aż coś odwalimy.
Pójdziemy im tam pociągować, nie?
Kurwa, tej 115 to sobie w pizdę można włożyć, kurwa.
Wkładaj.
4 na 2 jak bot.
Plecy.
Obora, niech twoja stara wchodzi, kurwa. <laughs>
Jak to brzmi?
Plecy robił.
Chuj z nim.
Chujowa mapa się trafiona.
A my swoimi.
Co na jakie chaty?
No najlepsze.
Ej.
No i właśnie. Masz coś na plusie?
7 na 3.
Później Obora 7 na 3 i te dwa boty mają 6 na 2, takie same.
A wy macie 3 dedy, jesteście słabi.
Ja mam 7 na 2.
W sumie tyle samo mamy równowagę.
Zabili mnie. Kurwa, muszę teraz dopierdolić fragów. Już mam na nich sposób, jak ich łatwo zabić. Trzeba z 5 fragów wyprzedzić.
Gdzie akcja się toczy ogólnie?
U nich na respie cały czas siedzi. <laughs>
Czy oni kurde się to podają jak muchy.
Ale wiecie, oni mają tylko 17, 18 punktów, dlatego że dwa fragi dostają za mecz.
Jak przeżył pod hita z AWP. Czekajcie, telefon.
A pójdziemy tam podziękować, nie?
Tak, znaczy chuj w pizdę, ale nie mają.
Nie.
<laughs> Co mam im dziękować za to, że w pizdę dostali, kurwa?
No nie, podziękować za grę.
No, to napiszę im GG i tyle.
GG. Ty myślisz, że oni będą wiedzieli, o co chodzi. <laughs> Hello, to Illuminaci.
Teraz Crazy się rozszalał.
O, ale plecy zrobił.
No kurwa no.
Plecy robią.
7 na 2, 7 na 5, no nie wierzę.
A kto tu awczy tej? Obora?
Ta stara mu pewnie zrobiła.
Nie, Obora biegnie, ktoś tam awczy, to pewnie Sunshine.
Sunshine ma telefon, przecież mówił.
Nie słyszałem.
Aha, nie słyszałem.
Pewnie strzelałem mi się.
No właśnie, jak to jest, jak się zajmuje strzelaniem.
Teraz pewnie będzie gadał, że tego, że nie ma pinga, bo awczył, nie? <laughs>
Jestem.
Kurwa, muszę was dogonić, bo mam jednego fraga mniej niż wy.
Dołem poszli, będą plecy na pewno.
To ja jestem na plecach.
Kurde.
Jaka rzeź.
Robił jeden plecy.
Gonię cię, Crazy.
W snach.
Jeszcze dwa fragi.
Zostaw te boty.
Hmm.
O, ale mnie zabił, kurde. Zrzućcie świeżaka do wody.
<laughs> Dawaj, za nogi koło Obora.
Nie no, rzućcie niebieskiego najda.
Za szmaty i do wody gnoja. Kurwa, jeszcze wziąłem stołta, nie chciałem go brać, kurwa. No to chuja.
Pamiętajcie o streamie. Ile już jest?
Jak lecą, kurwa, teraz na kozaka, kurwa.
Jeszcze cztery fragi. Ej, no nie dogonię cię już, Crazy.
Jak nie, kurwa, jeden frag.
No skajcił mi!
Zabił plecy, plecy.
No ja pierdolę, nie no już pizda, 3 flagi, brakuje mi jednego flagu.
Ej, ten screena zrób.
Dobrze, ty też, no wszelkie jakby to umiem. Ej no, muszę teraz zabić tych
Nie, nie umiem.
Wora na początku, a tralami.
dwóch? Musisz ty umrzeć, a ja muszę zabić dwóch.
Kurwa.
Dajcie żółtego Kinga.
Crazy będzie miał już pizda.
Naprawdę, Sunshine jeszcze może mieć.
Nie, już.
Screen.
Sunshine ma.
Haha, mam Kinga.
Screen.
Masz Kinga?
Zróbcie.
No. 8 na 3 na 5.
Sunshine wbił na koniec.
No i trzeci.